Did she lie in wait? Was I bait to pull you in?
Siemanko, z tej strony Waleczny, a to jest pierwszy odcinek z, z Super Craft Brothers, tak. Za piętnaście sekund zaczynamy, więc ja sobie wziąłem klasę um, kaktusa, która jest gdzieś... A, dokładnie jest... Oj. Oj. Gdzieś była tam. Dobra. Oczywiście I P będzie w opisie, na których najczęściej gram, a to jest dwudziestka piątka, więc... Idź, chłopa. Siema, typko, siema. Ty jesteś tu, jesteś. Fuck, tu. What the fuck, on mi tu T N T wziął. O fuck, mamy tu Ender Dragona. No to niemiło. Jakiś widz z nami gra, którego... O, jaki fail. Ej, ej, ej. Może uda mi się do tego... Fuck. No nie, mam trzy życia. Jeden fail i jeden na, na jeden raz zrobił. O, czekajcie, jakbym zrobił takie coś. Taki mykyk. Nie. Znowu fail? Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? Gdzie jest ta woda? Co za wielki fail. O, niż dragon, niż dragon, niż dragon, niż zabijaj dragona, zabijaj dragona. Dragon, dragon ma, ci, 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 dragon, ci, ty ma, ci, ty ma. O, prawie deadną. Fuck forever. Zal. P L. Ej, no jak chcę zabić tego niż dragona. O, zabiłem go. Fuck. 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 Przegram to, to jest pewne. Goni mnie? O, jak ja tego nie lubię. Teraz w komentarzach za unsul. Ale mi ucieka. Tylko, że szkoda mi się sprint buguje. Ja mi się sprint bugujesz, lol.
What the fuck? What are you doing? Nie lubię creeperów. No i tymi swoimi potkami rzucałem. I mam... Fuck, przegrałem. No to ja może zrobię cięcie i zobaczymy się na kolejnej mapce, bo ta mapa chyba trwała ledwo minutę, więc do zobaczenia za chwilę. Ja. Dobra, jesteśmy z powrotem, już jestem na, na kolejnej mapce D. Fuck. Jestem na kolejnej mapce The End. O, tak, tak się to ładnie prezentuje. A na którą zawsze będę teraz chodził na tą wieżyczkę i będę ich kampił. Tak, za pięć, piętnaście sekund startujemy. A ja sobie jeszcze spróbuję tak wysokiego tego parkura przejść. Ua, nie ma tak lamienie. Gorący dzień. Za pięć sekund biegnie. Czekaj, bo... I, i, idę na wieżę, i, i, idę na wieżę. Jest taki też myczek, że może tak chodzić, tak dwa razy szybciej. Okej. To jeszcze tu ma jakieś tego, o. Fuck, Ivy. Spider, gdzie jest tutaj jakiś spider? <clears throat> Ale fail. Fuck, fuck, on tu idzie. On tu chce mnie zabić. Tam jest spider. Spider John. Myślę, że to, że szkoda, że nie mogę wyłączyć tej drabinki. Mhm. Dostał, dostałeś. Gnidy. On mi tu się ucieka. Będą prawa autorskie, siaba je, je, je. Nie wejdziesz mniej. Ho, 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 ho. Leżeć? Laura. No chodź to, no chodź. No, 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 spróbuj tu wejść. No, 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 mek, mek, już, już, już. Raz, dwa. Fuck you. Yy, czemu mnie tak z daleka bił? Fuck, zabił nas. Nie, <gasps> nie, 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 poszedł mi, poszedł mi. A! No dzięki. Nie ma to jak zabić kogoś. Cholera. Zepchnąć z areny. Shit. Dobra. Strzelał się.
Nie, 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 nie. Dwa życia. Na serio. Coś te mapki za krótko trwają. Moim zdaniem. Oh, baby, yeah. Ale pięknie poganianka. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck my life, fuck my life, fuck my life, fuck my life. Ja, dedłem go. Undershot. One shot kill, triple kill. One kill, triple kill. Nie, one kill, two kill, triple kill. Ja, bo leczy. Strzał z łuku, strzał z łuku. Ale lami, ale lami, ale lami. Ktoś mi tu chce wejść? Czekaj, bo tu pająk próbuje się bić. No cześć, ale was postrzelam tutaj. Poszedł mi. Yeah. Crazy dates. <gasps> Fuck, ale snajper. Tępy snajper. Tępy snajper. Tępy snajper. Tępy snajper. Tępy snajper. Fuck, bombę cisnął. Ja nie lubię bomby. Chodźmy na naszą kolegę. Na naszego kolegę. Czemu ja go nie mogę uderzyć? Jaki nodus, żul. Chyba zabiliśmy go i teraz na górę. Bo ja nie chcę iść. Ile mam życia? Jeden. No poszedł mi już. Dzieci z ulicy. Uuu, uciekamy, uciekamy. Ja, ząbek odpadł. Czyli najmniejsze mamy już z głowy. Um, najgorsze jakby teraz mnie ten pająk gonił, to było nieprzyjemnie. Wystarczy dwa razy spację nacisnąć, to będziemy szybciej dla ciebie. No poszedł mi już. Kill aura, kill aura. Brzydki, brzydki pająk. Brzydki pająk. Shit. Fuck. Fuck, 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 fuck. No tak uciekanie. Dobra. Już nasz kochany ząbeczek odpadł. Nie odpadłem jako pierwszy, więc jest fajowsko. Siemaniu. Cześć. Jest, zedłeś. A to dziewczyna. Oj. To I'm sorry.
Co to jest? Odporność na ogień. A to nie, bo mi to nie jest potrzebne. Gdzie jest nasz szkielet? Tam. Wojna nauki. Aha. Ej, no dostałeś. Um, mhm. Ja dostałam, spoko. One kill. No lol. Ile razy został ten typ? Eee, okej. Nie wiem do niego strzelić. Sprawdzę nisko czy coś? Yeah. Dostałem. Dobra, na niego. Idziemy na tego złomasa. O, bo nam zwykłą rangą zbycie. <gasps> Chyba nie będę się mieszał. Sorry, to strzelaj, strzelaj z tego. Typciu, typciu, bo jak ja ci tutaj zaraz tu headshotnę. Lol. Ija. Lia. Ja szybko do niego, do niego. Kontra, kontra. Kontra. Szybko, szybko. Yeah. Like it boss, like it boss, like it boss, like it boss. Like it boss, like it boss. Spadaj, typu. Co mi teraz czekasz tu? Wal się, wal się, wal się. Typcio. Brzydki typcio, brzydki typcio, brzydki. No bo cię zabiję, bo cię zabiję. Typie, czemu nie giniesz? Boże, on mnie zaraz... No nie. Really? Ale fail. To ile ten odcinek już trwa? A wiecie co? Wiecie co ja zrobię? Zrobię pauzę i pójdę na następny. Na następną arenę. A tą areną będzie chyba Candyline. Nie, Nether Forest, no. Um, The End nie, bo nikt nie chce na niego bić. O, no, Candyline. No to ja poczekam, aż się uzbierze parę osób. No i, i robimy kolejną pauzę, to będzie ostatni odcinek. E, ostatnia część. No to papa. Do zobaczenia za chwilkę. Hej yo! Nagrywamy dalej. Za pięć sekund biegniemy. Um, wziąłem sobie rangę szkieleton. Fuck, widać, że kolega też. Jest, udało nam się. Lubię skakać. O nie, mamy tutaj kolegę nieprzyjaznego Silverfisha, ale e, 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 ziom, ziom. To moja, to moja miejscowa, moja, moja, stary, moja miejscowa, więc wypadł.
No sorry, nie, ale to moje miejscowa, więc sorry memory. Nie ma na co tu czekać. Fuck you. No nie, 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 nie o tym chodziło. Dobra, oni tam się pospychali, pozabijali. A to jest moja miejscowa na kampienie. No sio, więc sio, więc sio. Tamten się tam nudzi. Uuu. Nie. Zobaczcie, jedna osoba. O, dwa razy już było. O, tu jedną też już widać. Fuck, wypadł, wypadł. No, wypadł, typku. Masz lagi. Bo tu się przynajmniej strzały nie bugowały. Lol. Kolejny wpadł. Ofiary les. <laughs> Co to za spam tymi rakietami? Nara, typku. Jaka typ? No chodź, to chodź, kom, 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 ty papi. Nie, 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 nie. Tamten co ma zwieszenie? Ile razy są? Nara. Jest za zamek. Lol, to było dziwne. Eee, co ma nasza kośma? Odrzut jeden. Pfu. E, nie wiem, czy wygramy tą postać. A łuk? Uderzenie dwa. Hm. Może ugra nam się coś. O, ktoś padł. Yep. Dwa kills. O, tylko ja mam całe życie. Bo jestem one player. Yeah! Fajnie. Yeah, dostał. Ale miło. Y, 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 y. Dobra, bij tam bijcie, ja was postrzelam. Oczywiście zapraszam was na ten serwer, nie? Eee, bo jest coś znośnie. Jezus, wpadają jak muchy. Żal mi ich. Po ile oni tam życie mają w ogóle? Ja mam tu pełno życia. O, wow, jak się sypią. O, już jeden przegrał. Musiało mi się kaszlnąć. Nie, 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 nie spełni mi tu sobie. O, co mi pisze, silverfisha, silverfisha. Mam na nich sposób. Pach, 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 jeden łuk, drugi łuk, trzeci łuk, trzeci, czwarty łuk. O, nie, nie, nie wiem, nie wiem, tu please, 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 please. My God, my God. My brother. This is so brave, this is so brave. Padaj w dół. Ty mi sio w dół. Ty też sio w dół.
A, zwalił nas typek. O nie, o nie, ale lock. Okej, dobra. Unlock. Zmienia, yeah, yeah. Ej, no nie bijcie na mnie, mnie nie bijta. Co oni, sojusz? Coś tak na mnie wzięli. Tylko ja mam najwięcej życia i tyle. Będę już tak szybko na to wejść? No bijcie się, typki. No co, nie myślicie, że mam ci teama. Walczyć z tym teamem. Teamosy zrupone. Teamasy. No siomi. Ja sobie potraktuję czymś takim, o, jak strzała. No sio, magia kładaba. Sio. Nieuczciwe zadanie, mają sojusz. Chciałem napisać noob team. Jakie? Szkieletem padł. Niemożliwe! Ale ty twoją motyką działasz, że... No boż! Na serio. A wiecie co? Stro. A wiecie czemu? Bo tym. Jaki super. Ale team, żal team. No nie, no znowu. Dobra. No idź mi sio. Dobra, to jest zła postać na tą arenę. O, ale słodko. No co, wzięliście na mnie? Ja jestem taki dobry? Super. Ostatnie życie. Nie ma, będę ich kampił z łuku. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. No nie, nie, ja nie, ja nie chcę dać, ja nie chcę dodać, ja nie chcę dodać pierwszy, ja nie chcę dodać pierwszy, ja nie chcę dodać pierwszy. Yeah. No dobra. Prawie wygraliśmy, ale... Co tam? Wygrałem już jedenaście razy, plus odblokowałem sobie Yin Yang za dziesięć. Cztery, wygrałem już rund dwadzieścia jeden. Czekajcie. O, Kuba, no, no dobra, przeczytamy sobie. O, win. Wygrałem dwadzieścia jeden. Zabiłem sto sześćdziesiąt pięć, dednąłem dwieście dziewięćdziesiąt. Nie wiem, co to jest. Games jedenaście. A Team Player, nie, Flight, nie wiem, osiem horse, dwa, aha, łączny czas gry, osiem godzin i dwanaście minut. Un, e, uwolnione mapy, Yin Yang. Dobra, no to to by było na tyle. Do zobaczenia, podobało się lajkuj, chcesz więcej subskrybuj. Komentuj jak ci się, jak, O Boże. Yy, wróć, to chciałem powiedzieć, że jeśli Ci się podobało, zalajkuj, chcesz więcej, subskrybuj, a jeśli masz jakieś zastrzeżenia wobec tego filmu, to spokojnie wpisz w komentarzu. No to pa pa. Pa.